Parku Narodowego, spotkania ich w górach koło Murowańca i właśnie takich wieczorno-nocnych rozmów. Wtedy uświadomiłam sobie, przecież polskie i amerykańskie parki powinny współpracować jak najbliżej. To jest najlepsza amerykańska idea, pierwszy park narodowy Yellowstone, ale my mamy też wspaniałe parki i też czasem wiele rzeczy, które mogą zainspirować Amerykanów, bo o to mi chodziło zawsze, żeby to nie była taka nauka w jedną stronę, że oczywiście na przykład wolontariat w parkach narodowych, to pokazywaliśmy te modele amerykańskie i to się przyjęło i naprawdę mam największą satysfakcję, jak czytam, że 300 wolontariuszy przez sezon turystyczny pracowało w Tatrzańskim Parku Narodowym, bo gdzieś wiem, że na początku drogi właśnie były te mosty <laughs> między polskimi i amerykańskimi parkami, w ogóle umowa o parkach siostrzanych między TPN-em a Parkiem Gór Skalistych w Colorado. Także to daje ogromną satysfakcję, jak widzę ślady tej pracy, ale wracając do tego work and life balance, prawda? To my też na ten temat mieliśmy nawet szkolenia, jakieś spotkania. Amerykanom zależało, bo oni mają pełną świadomość, że człowiek lepiej pracuje, jeżeli ma ten oddech, takie szersze spojrzenie, może spotkać ludzi spoza swojej bezpośredniej branży i musi mieć swoje inspiracje i też świeży, wypoczęty umysł.
Myślę, że w XXI wieku jeszcze w wielu firmach w Polsce, cudzysłów robię, jeszcze tego nie ma, szkoda. Ponieważ podcast jest ograniczony czasem, bo już po prostu słyszę, jak rozmawiamy, to mogłybyśmy godzinami. I <laughs> wiem też, że tych rzeczy, które zrobiłaś, było bardzo, bardzo dużo. Być może jeszcze będzie okazja się spotkać, żeby konkretnie o czymś porozmawiać, ale bardziej chcę teraz zapytać, bo rok mija, prawda? To tak fajnie się złożyło, że przeszłaś na emeryturę, jak było Święto Niepodległości.
Dokładnie. To było zresztą niesamowite, bo ja pracowałam do ostatnich chwil, a nawet poza nie, ponieważ tego dnia 8 lipca obchodziliśmy Święto Niepodległości, organizowane było przyjęcie w rezydencji, ale zawsze łączy się z przyjazdem ambasadora. I ja kilka dni wcześniej jeszcze byłam z ambasadorem w Przemyślu, gdzie zaproponowaliśmy taki program podróży sentymentalnej, ponieważ profesor Zbigniew Brzeziński jako dziecko częściowo tam się wychowywał.
Widziałam filmiki, tak.
To było dosłownie na kilka dni przed, a w sam dzień tego ostatniego dnia w pracy jeszcze byłam na spotkaniu, no bo zawsze wtedy towarzyszyłam ambasadorowi na Tłumaczyłam je także w Urzędzie Miasta z prezydentem Jackiem Majchrowskim. I jeszcze byliśmy w Krakowskim Parku Technologicznym. Tam także było spotkanie z młodymi startupami, innowatorami. W związku z tym do ostatnich chwil <laughs> pracowałam i sprawiało mi to wielką radość, bo to było coś, co zawsze lubiłam i czułam się w tym no taka spełniona. Powiem, że czuję po tych latach, chociaż nie chcę, żeby to zabrzmiało, że wszystko było piękne, wspaniałe, bo to była i ciężka praca, i niesamowite stresy, ogromna adrenalina, zwłaszcza przy wizytach prezydenckich, to musiało być wszystko, każdy krok dokładnie sprawdzony. Ja właśnie byłam tym liaison między ekipą z Białego Domu a polskim, czy to biurem, kancelarią prezydenta, czy premiera. No i to jednak są stresy, bo oczywiście wtedy trzeba jakoś wypośrodkować amerykańskie wymogi i oczekiwania, no ale też gospodarzy. I ja zawsze starałam się zwracać na to uwagę, żeby jednak nasze zwyczaje, oczekiwania i to, co w naszej kulturze leży, żeby także było odpowiednio wzięte pod uwagę. To wydaje mi się wtedy, jeżeli padałam już ze zmęczenia, wracałam do hotelu i po prostu nie byłam w stanie <laughs> nawet, no włączałam tylko telewizor i po prostu wtedy myślałam sobie, no nie, no ale jednak doszliśmy do porozumienia, no jednak będzie tak, że obie strony powinny być zadowolone.
Płakać ze zmęczenia też ci się pewnie zdarzało.
Tak, byłam, no i nóg nie czułam po prostu czasem, bo to były kilometry, kilometry przejścia <laughs> wszystkiego piechotą, żeby zobaczyć trasę, żeby zobaczyć te wszystkie labirynty na przykład w Pałacu Prezydenckim, zanim wizyta się odbędzie.
Tak. Myślę jeszcze o tym, jako rzeczniczka prasowa, sama wiem po sobie, że mam taką tendencję, że ja na przykład wiem, że jak mam coś zrobić, to to zrobię. Ale Iwona nie działa sama. Jest sztab ludzi, którym musisz zaufać.
Dokładnie. I to jest jakby, wydaje mi się, podstawa, to jest właśnie dobra współpraca. No ja miałam szczęście i świetny nasz zespół prasy i kultury w Krakowie, ale także w Warszawie. Każdy projekt tworzy się wspólnie. Nic nie można jednoosobowo zakończyć, prawda?
Ale to mi aż trudno uwierzyć, bo sama mam różne doświadczenia, że nie zawsze wszyscy chcą grać do jednej bramki.
No nie zawsze i były trudne sytuacje i jedni są bardziej zaangażowani, inni mniej.
No niemniej jednak zawsze jakoś na koniec, chociaż czasem jest takie poczucie, że no ja z siebie daję wszystko i siedzę długie godziny i także w domu po godzinach. Może nie wszyscy, aczkolwiek naprawdę nasz zespół był solidarny i wspierał się. Chyba też miałam szczęście. To jest zespół, z którym do dzisiaj jestem w przyjaźni, spotykamy się.
Tu posłużmy się nazwą podcastu, że o tych złych sprawach w tym wypadku lepiej nie mówić, nie?
Nie, bo one naprawdę, zapytałaś mnie o to, ale ja w ogóle o tym nie myślę, dlatego że po pierwsze bardzo lubiłam nasz zespół. W jakimś sensie przyjaźniliśmy się i do dziś, ale też w momentach trudnych wspieraliśmy się, co nie znaczy, że było gładko. Czasem ktoś trochę podniósł głos, czy wykazał niecierpliwość, ale po projekcie, po tym jak już wyszło, no to wszyscy mieli satysfakcję i jakoś celebrowaliśmy to. I zresztą ja wierzę bardzo w konieczność zaufania. Ja mam taką zasadę w życiu, to nie tylko w pracy, no bo oczywiście każdy projekt to też była współpraca nie tylko wewnątrz zespołu, ale z przedstawicielami różnych instytucji. My mamy taką zasadę, że nie robimy projektu sami jakby narzucając go, tylko wypracowujemy w kontakcie. Musi być zaufanie. Chociaż wiem, że jest też coś takiego, że przy pierwszym kontakcie, może dlatego, że już tyle lat pracowałam, miałam doświadczenie, jak kocham pracę z ludźmi, ale umiem rozpoznać nawet w rozmowie telefonicznej, czy ta osoba jest rzeczywiście tym zainteresowana i czy właśnie z tą instytucją ten projekt wyjdzie. To jest coś takiego, co no pewnie po latach człowiek wyczuwa, czy to jest tylko obowiązek służbowy, podnieść tą słuchawkę i wdać się w rozmowę, czy jest to takie lekkie, to flow, właśnie te emocje, które o, coś ciekawego, no i wtedy docieramy się.
To flow. Tak.
Mieliśmy wspaniałe projekty z Willą Decjusza, wystawy, mieliśmy konferencje i to wszystko tylko dzięki współpracy z ludźmi, ale na początek trzeba zaufać. Bywało, że projekt wyszedł średnio i już po prostu do tej instytucji się nie wracało. Zresztą ten pierwszy mój szef, który był cudownym człowiekiem, ja jak przyszłam na to stanowisko wyższe już właśnie doradcy, to zastałam list na swoim biurku w gabinecie, ten, który właśnie obejmowałam, list od niego, gdzie pisał: mam nadzieję, że popełnisz wiele błędów, bo tylko na błędach człowiek się uczy. I ja mu tego nigdy nie zapomnę. Zresztą ile razy byłam w Waszyngtonie, to zawsze spotykaliśmy się, mimo że on już był na emeryturze, ale zawsze spotkania to właśnie taka przyjaźń.
która trwała, bo niestety 2 lata temu zmarł, ale do dzisiaj zresztą jestem z wieloma byłymi szefami w kontakcie, gdzie wymieniamy się, bo oni też się bardzo przywiązują do Polski. Ja miałam szczęście, że w latach 90. do Polski przyjeżdżali ci, którzy naprawdę mieli poczucie misji. To była ta misja wsparcia Polski w procesie transformacji i dlatego ja miałam takie mocne poczucie, że ja też coś robię dla swojego kraju poprzez kontakty także z kongresmenami, senatorami, opowiadać o Polsce, o tych zmianach, ale także poprzez te projekty jednak wpływać na proces transformacji. Czy to było właśnie wprowadzanie wolontariatu, czy to była lokalny samorząd, który się rodził, wszystkie działania związane z wejściem do NATO. To wszystko też były takie wzruszające niesamowicie momenty i ja myślę, że dyplomaci amerykańscy, bo oni do dzisiaj wspominają te pobyty w Polsce, pracę w Polsce, misję.
To jest służba.
To jest absolutnie służba.
To nawet nie zawód, ale służba.
To jest służba i oni zawsze to podkreślają, że to jest służba i trzeba mieć dużo pokory, trzeba umieć słuchać, trzeba być elastycznym i skłonnym do zmiany, ciągłej zmiany.
Jedno z ostatnich pytań jest takie. Rok temu przeszłaś na emeryturę, ale nie przeszłaś. W ogóle <laughs> absolutnie. I podejrzewam, że jeszcze długo, długo, długo będziesz działać, bo wykładasz.
To raz, poza tym ja bardzo lubię kontakt ze studentami, zresztą ten kontakt miałam przez cały okres pracy. To było w sposób naturalny. Ja zaczęłam zresztą zajęcia ze studentami jeszcze przed końcem pracy, ponieważ to są studia podyplomowe i dziejące się w weekendy. Ale też zaangażowałam się w promowanie książek, ponieważ książki zawsze były moją pasją i całe życie czytanie i jest taką jedną z najbardziej ulubionych form spędzania czasu, bo się...
Tak się poznałyśmy, tu zdradzimy.
Właśnie, no właśnie.
<laughs>
I kontakty z wydawnictwem uniwersyteckim, ale równocześnie z pisarzami w Stanach, z którymi na przykład właśnie dyskutujemy, nie wiem, Bostonem czy Waszyngtonem, więc to mi daje dużą satysfakcję, bo to jest przedłużenie mojej pracy, ale z drugiej strony to jest trochę już teraz tak na własne konto, w sensie ja już nie muszę raportować tego, nie muszę pytać, prawda, o zgodę, czy ewentualnie zdawać relacje. To już trochę jestem sama sobie sterem, żeglarzem i okrętem.
I tu słuchaczom i słuchaczkom powiem, że pewnie słyszeliście dźwięk domofonu. Nie wiem, czy to już nam dają sygnał, że mamy kończyć.
Ostatnie pytanie, krótka odpowiedź. Twoje marzenie?
Marzenie osobiste to przede wszystkim związane pewnie z rodziną, ale jednak ja nie mogę się oderwać od tego, co się dzieje w świecie. Moje marzenie to jest przede wszystkim, żebyśmy mogli żyć w trochę spokojniejszym świecie, ale też marzeniem, żebyśmy z powrotem zaczęli umieć ze sobą rozmawiać. To przecież prezydent Clinton powiedział, że Polska jest natchnieniem dla całego obozu zmian. To było połowa lat 90. Amerykańscy dyplomaci przyjeżdżali tu zafascynowani Solidarnością najpierw, potem transformacją i jak powinniśmy się dzielić tą zmianą z innymi krajami.
I tego wątku, co się dzieje teraz, nawet nie otwieram. Być może będzie okazja. Bardzo dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie, Iwona Sadecka.
Dziękuję bardzo.